Niech będzie Jezus Chrystus. <clears throat> Moi drodzy, cztery dni temu obchodziliśmy dwudziestą rocznicę śmierci Jana Pawła drugiego. Być może, tak patrząc na wasze twarze, część z was pamięta te wyjątkowe chwile, część na pewno już nie, tylko może z opowiadań czy z transmisji. Ale jednocześnie przypomniałem sobie, że jeszcze wcześniej niż dwadzieścia lat temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, papież Jan Paweł drugi przybył do Polski na najkrótszą wizytę, nawet trudno to nazwać pielgrzymką, bo był w zasadzie w Polsce jakieś dwie godziny. Wracał ze Słowacji, wylądował w Skoczowie, odprawił mszę świętą i wygłosił homilię. I wielu komentatorów jego życia mówi, że była to jedna z najważniejszych homilii, jaką wygłosił papież do Polaków no, w całej historii swojego pontyfikatu. Najkrótsza wizyta, a jednocześnie najważniejsze słowa. Co papież powiedział wtedy w Skoczowie? Papież powiedział, takie motto przewodnie brzmiało w ten sposób. Polska potrzebuje ludzi sumienia. Polska potrzebuje ludzi sumienia. Potem dodawał, że Kościół też potrzebuje ludzi, którzy będą kierować się prawidłowym sumieniem. A ostatecznie mówił, że potrzeba Polsce jak najwięcej osób, które mając prawidłowo uformowane sumienie, będą podejmowały no, odpowiednie decyzje. Będą, będą w stanie podejmować takie no, prawe wybory, prawe decyzje, szlachetne. I myślę, drodzy, że pomimo tego, że minęło już bardzo dużo lat od tej wizyty, to ten apel papieża no, jest niezwykle aktualny. Polska potrzebuje ludzi o dobrze uformowanym sumieniu. Dlatego tak jak ym, powiedział ksiądz proboszcz na początku mszy świętej, takim motywem przewodnim tych trzech dni rekolekcyjnych będzie temat sumienia. Będziemy pytać się, jakie jest moje sumienie. Nie jakie sumienie kogoś innego, tam kolegów z pracy, koleżanek, sąsiadów, tylko pytamy się, będziemy się pytać, jakie jest moje sumienie. Bo każdy ma sumienie.
Oczywiście im więcej lat ktoś ma, tym jest więcej doświadczeń życiowych. I papież, kiedy spotkał się z młodzieżą, to mówił, że sumienie to jest historia, to jest historia naszych różnego rodzaju decyzji i wyborów. Gdy patrzymy na nasze życie, to jest historia podejmowania różnych decyzji. I jednych decyzji się wstydzimy, z innych wyborów jesteśmy, jesteśmy dumni. Jest różnie. Pytamy się tylko, no jakie jest dzisiaj? Jakie jest dzisiaj moje sumienie? Jechałem niedawno autostradą tą śląską z Krakowa do Katowic. Wzrosło znowu o złotówkę opłata, pamiętajcie, że nie szesnaście, ale nagle znienacka siedemnaście złotych. Ale w każdym razie miałem coś tam odliczone, dałem tej pani y, zapłatę. Ona daje mi to potwierdzenie y, zapłaty i jednocześnie zwraca mi złotówkę. Mówi, że za dużo pan dał, o złotówkę pan dał za dużo. Nie musiała tego robić. A znowu kilka dni wcześniej byłem w sklepie i takim byłem świadkiem takiego no, wydarzenia. Jeden pan kupował tam jakieś, jakieś zakupy. Kasjerka mu wydała jakieś pieniądze. Wiem, że coś mu tam więcej wydawała. On odszedł, spakował się, wyszedł prawie ze sklepu, tam stał przed tym. Ja za nim wyszedłem. Nagle słyszę taka trochę za, zamieszanie koło kasy, panika. I ta kobieta mówi, że wydała za dużo. Nie wie komu, ale wydała za dużo. Coś tam chyba skleiły się banknoty, tak się jakoś złączyły i zamiast chyba stu złotych wyda, wydała dwieście złotych. I patrzę, ten pan odchodzi od sklepu i mówi tak, tak niby do siebie, ale tak dosyć głośno mówi tak. Trzeba uważać, ile się wydaje. I poszedł sobie. Zobaczcie, kwestia sumienia. Dla kogoś będzie, będzie wyrzutem sumienia niewydanie złotówki, a dla innego nie będzie problemu, żeby wziąć sobie nieuczciwie sto złotych czy więcej. Pytanie, jakie mam, jakie ja mam wrażliwe sumienie? Ogólnie, drodzy, mówi się, że sumienie, żeby jeszcze tak ustalić pojęcie do końca, sumienie ma, ma każdy człowiek.
Nie jest tak, że tylko wierzący, że ci, którzy wierzą w Pana Boga, to tak, a ci, którzy nie, nie. Sumienie mają wszyscy. Tylko inaczej jakoś się też określają. Gdybyście, drodzy, zapytali ludzi niewierzących, co to jest dla nich sumienie, to by najczęściej powiedzieli, że jest to jakaś taka, nie wiem, forma intuicji wewnętrznej. Coś im coś podpowiada. Nie wiedzą dokładnie, co to jest, ale jakaś taka intuicja. Może mogą to nazwać głosem, że to jest dobro, a tu jest zło. Albo podążaj za dobrem, unikaj zła. Natomiast gdy dla nas, ludzi wierzących, wiemy, że jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Pana Boga i sumienie rozumiemy nie tylko jako intuicję, jakiś wewnętrzny głos, ale wiemy, że jest to wewnętrzny głos Pana Boga. Pan Bóg dał nam coś z siebie. Jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo i niektórzy mówią, że sumienie to jest oko Boga w nas. Tak jakby, przepraszam, do głowy włożył nam oko i tak patrzymy teraz na wydarzenia, osoby, sytuacje Jego oczyma. I potrafimy to ocenić, bo co jest ważne, bo to jest tak zwany osąd rozumu. Potrafimy ocenić, to jest dobre, to jest złe. A sumienie nam mówi, wybieraj dobro, a unikaj zła. To jest podstawowe hasło, które każdy słyszy. Podążaj za dobrem, unikaj zła. I moi drodzy, są różne opisy sumienia, ale sumienie jako ten, jako ten głos Pana Boga, on może być dla nas albo obroną, albo może być oskarżeniem. Czasami mamy jakieś wątpliwości, czy podjąć taką czy inną decyzję. Podejmiemy jedną i wtedy na przykład słyszymy we wnętrzu, dobrze zrobiłeś. Mamy tak zwany spokój sumienia. Czasami nie wiemy, co mamy zrobić, zrobimy coś, mówimy, jestem spokojny, mam spokój sumienia. Sumienie wtedy jest adwokatem, mówimy, że jest naszym obrońcą. Ale sumienie także i oskarża. Jeżeli jest to głos Pana Boga, to sumienie też i oskarża. Jeżeli coś zrobimy złego, to sumienie nam mówi, no źle zrobiłeś. Choćby tam wszyscy chwalili, nie?
Gdyby ktoś chciał, nie wiem, żonie zrobić jakiś prezent i by gdzieś szarpnął się, poszedł do, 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 do sklepu, coś tam zwinął z tego sklepu i z gestem daje żonie, to żona może chwalić. No dzięki, taki prezent, perfumy, takie drogie, pięćset złotych, skąd ty na to miałeś, nie? Ale jak ktoś sam zostanie, to będzie wiedział, no źle zrobiłeś, ukradłeś, no to nie, to ja, co to za prezent? Ukradłeś, źle zrobiłeś. Sumienie nam wyraźnie podpowiada, nie? Kiedy dobrze, kiedy źle. Ksiądz Józef Tischner, jeden z najbardziej znanych filozofów i profesorów w Krakowie, kiedyś bardzo ładnie określił, czym jest sumienie. Przyrównał sumienie do steru u statku. Mówi, jeżeli sumienie jest popsute, to statek naszego życia nigdy nie dopłynie do celu. Jeżeli ster jest popsuty u statku, to statek nigdy nie dopłynie do celu. Jeżeli sumienie jest popsute, to nasze codzienne wybory będą niedobre. Sumienie jak ster u statku. Dlatego tak niezwykle istotne jest, no jakie, no jakie mam sumienie? Jakie mam sumienie? Czy można, drodzy, dzisiaj macie swoje lata, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, czy tam więcej. Czy można, drodzy, zbadać, zmierzyć, nie wiem, zważyć, jakie mam dzisiaj sumienie? Czy dobre, czy niedobre, wrażliwe, czy niewrażliwe, prawidłowo ukształtowane, czy źle ukształtowane? Oczywiście nie ma żadnej miarki ani wagi, ale są, drodzy, takie, że tak powiem, takie pytania, które y, będą nam podpowiadały, na jakim poziomie wrażliwości jest nasze sumienie. Wyobraźcie sobie, drodzy, taką sytuację, że jest firma, są jakieś kilka pań księgowych i do jednej z nich przychodzi prezes i mówi tak tam, powiedzmy, pani Krysiu, przeglądałem tam pani sprawozdanie roczne, te faktury, rozliczenia, wszystko, tam się to nie zgadza, pokręcone, fałszywe, jakieś krętactwa i tak dalej. I teraz, drodzy, jest problem jaki? Jak taka osoba może się tłumaczyć? I mówi się, że od sposobu tłumaczenia Widać, jakie jest sumienie. Bo dzisiaj, drodzy, mówi się, że i ludzie niestety wierzący i niewierzący posługują się w takich sytuacjach takimi słowami, wytrychami, takie, wiecie, usprawiedliwienie ogólne. Jest jakiś zarzut, nie? Że w tych fakturach coś tam nie pasuje i teraz jak się odpowiada, jak się tłumaczy. I pani Krysia jak się tłumaczy? Dwojako się tłumaczy. Pierwsze tłumaczenie jest takie. Inne księgowe tak samo robią. Inni robią tak samo. Albo długie, drugie tłumaczenie. Powiem panu prezesowi, że inne księgowe robią jeszcze gorzej. I to jest, mówią, jak gdyby no, papierek lakmusowy mojego sumienia dzisiaj. Nie? Że usprawiedliwieniem mojego niedobrego postępowania czynię nieuczciwe postępowanie innych osób. Nie? Inni robią tak samo, albo inni robią jeszcze gorzej. Złapią tam kogoś za przekroczenie prędkości, panie władzo, inni jeżdżą jeszcze szybciej. Coś tam będzie jakaś nieuczciwość, inni kradną tak samo albo jeszcze więcej. No za każdym razem tłumaczymy się, co robią inni, że tak samo robią, albo robią jeszcze gorzej. I to jest, drodzy, jak gdyby taki pierwszy znak wrażliwości sumienia. To jest pierwsze, jak gdyby takie pytanie, jeżeli odpowiadamy sobie na nie, jakie mam sumienie, to pytam się, czy w różnych sytuacjach, które by mnie spotykały, jak się tłumaczę? Czy tłumaczę się postępowaniem innych osób? Usprawiedliwiam się, że inni robią tak samo, albo inni robią jeszcze gorzej. Także, drodzy, pomyślcie przez moment, gdyby zapytać was, no, jakie jest moje sumienie, jak wrażliwe. Czy zdarzyło mi się, że tak się właśnie tłumaczę, że inni robią tak samo, coś tam zrobię nie tak, a inni robią jeszcze gorzej. Czy nie daj Boże tłumaczę się takimi słowami, wytrychami, które moje niedobre, nie, niedobre jakieś zachowanie, decyzje tłumaczę niegodziwym zachowaniem innych osób. Przez chwilę, drodzy, pomyślcie, gdyby, gdyby Jezus was zapytał, jakie jest twoje sumienie, co byś odpowiedział?